Ja tylko w tej kwestii. Panie wójcie, ale Komisja Ochrony Środowiska zwracała na to uwagę i jest bardzo prosty sposób. Trzeba tylko sprawdzić umowy okolicznych mieszkańców. Ten teren, to my wiemy dokładnie. Ja mogę z nazwiska i z imienia powiedzieć, kto tam wywala. Jeśli chodzi nad rzekę, mogę z imienia i z nazwiska powiedzieć. Jeśli chodzi koło lasu, mogę z imienia i z nazwiska. Nie ma co udawać, że my nie wiemy, kto to wywala. Wiemy dokładnie. Komisja Ochrony Środowiska proponowała. Wokół tamtego terenu wystarczy sprawdzić pięć posesji, jak są wyrzucane śmieci. Czy są płacone. Wokół terenów nadrzecznych, tak zwanych, e, tak zwanych rolniczych nad rzeką, też wystarczy tylko sprawdzić. Ja pamiętam syn, który kosił trawę, mogę jasno to wyraźnie powiedzieć, wywiózł tam trawę. Trawę w dół, dostał za to trzysta złotych mandatu. A kto dostał tam mandat za te butelki, za te pety, za to wszystko, co tam wywożą? On dostał za trawę, ja nie dyskutowałem, zapłaciłem ten mandat. Ja się tego nie wstydzę powiedzieć. Tylko pytam, kto sprawdził tam mieszkańców? Komisja to proponowała. Bo nie ma co, nawet jeszcze żeśmy ujęli w ten sposób, że nie ma co czekać, że jeszcze rok czasu mamy do, do końca, powiedzmy, aż wszyscy mieszkańcy będą płacić zgodnie z ustawą. Wystarczy naprawdę wpuścić komisję ulicą Nasielską, to jest mój teren, nie wiem, może sobie wyborców tutaj odsyłam. Wystarczy puścić nad rzeką, wystarczy puścić w tamtym terenie, a jak chce ktoś, to ja z imienia i nazwiska powiem. Nie ma najmniejszego problemu.
Nie kontroluje tego.
Proszę?
Nikt nie kontroluje właśnie tego.
Kolejny bardzo ciekawy.
Ale, ale taki problem na Goławicach i był, zaskarżono wspólnotę i wspólnota ma sprzątnąć ten róg tam.
I bardzo dobrze.
Ale ja też mogę z imienia i nazwiska i pani radna też może powiedzieć, kto te śmieci rzucał. Także takich przypadków jest bardzo wiele, tak? I, i wspólnota i było zebranie, kto będzie sprzątał, żeby teraz wspólnota zbierała, czyli ludzie w wspólnocie.
Nie ma się co oszukiwać.
Nikt absolutnie nie chce się dotknąć, bo każdy mówi, niech sprząta ten i mówią z imienia i z nazwiska, kto to rzucał, tak? No i co teraz? I jest problem. I muszą to, sprzątną to oczywiście, bo mają nakazane, tak? Ale wszyscy wiedzą.
Popiół jest problem, popiołu,
I, i, i kary nie dostali i oni się śmieją teraz, bo wspólnota jest obciążona finansowo, oni się śmieją. W oczy. Bo tam będzie kilka kontenerów.
Może jeszcze na koniec. Nie. Mam pytanie takie informacyjne. Pierwsze pytanie, jeżeli pani przewodnicząca pozwoli, to chciałbym zadać zastępcy pana wójta. Chodzi mi o to spotkanie z panią Brendą, czy była poruszona sprawa tego przejścia tutaj na róg Nasielskiej i Modlińskiej?
Nie, nie działa mikrofon.
Szanowni Państwo, w tej kwestii tego przejścia tutaj na rogu ulicy Nasielskiej i, i Kilińskiej wystąpiliśmy do, do, do zarządcy drogi powiatowej. Zarządca drogi wystosował, zarządca drogi jakby występuje do, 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 do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w tym temacie.
Aha, i jaka była odpowiedź pani Brendy, bo ona to pismo już dosyć dawno temu dostała, z tego co ja wiem, bodajże no, w zeszłym roku na pewno. Bo wiem, że starostwo wysłało.
Znaczy, tak jak mówię, to jest pytanie nie do nas, tylko do, do starosty. Ja ze swojej strony mogę się dowiedzieć i tutaj panu y, przekazać tę informację.
Jeżeli można. Tak, no bo to starostwo chyba jakoś tak październik zeszły rok wystosunkowało, znaczy wystosunkowało to pismo. No i do tej pory żadnej odpowiedzi nie ma. Myślałem, że jak pan był teraz na spotkaniu, w związku z tym, że to jest na terenie gminy, to coś było na ten temat. Nie było nic na ten temat.
Nie, na, tej, na temat tego, no tak jak mówię, to jest pytanie do starosty. Ja się zwrócę i udzielę panu informacji.
Aha, okej. Dobrze, dobrze. To jest jedna sprawa. I druga, z drugą, z drugą sprawą chciałem się zwrócić do pana wójta. Chodzi mi o pracę na lotnisku. To znaczy, wiadomą rzeczą jest, że większość tutaj burmistrzów i wuj, wszystkich wójtów z, oko, z okolic lobbuje, no tak to się kolokwialnie mówi, ale generalnie chodzi o to, żeby z, da, z miejsca, znaczy z danej gminy było jak najwięcej osób zatrudnianych na lotnisku. Czy pan wójt coś w tym kierunku robi? No bo wiadomo, że y, burmistrz Nowego Dworu, pan Jacek Kowalski robi to bardzo dużo, y, z Zakroczymia y, też tam y, chyba jakieś, jakieś ruchy są w tym kierunku. Czy jest coś w tym kierunku robione?
Tylko to pytanie, czy jeszcze...
Do pana. Jeszcze?
Czy to będzie ostatnie pytanie, czy może...
Nie, no mam jeszcze inne pytania, ale to tak jakby no, na różne tematy chciałbym, żeby pan się ustosunkował.
To pan, ja sumuję, więc proszę bardzo.
Ale ja bym chciał oddzielnie, poproszę odpowiedź.
No ja bym wolał y, sumarycznie. Jeszcze jedno.
No dobrze. To następne to nie, y, y, następne niech też będzie z lotniskiem związane.
Ile ma pan lat?
Y, chodzi mi o to, czy gmina teraz przed euro ma jakieś plany odnośnie promocji gminy. Wiadomo, że będą tutaj przyjeżdżali z całego świata ludzie, no ale powiedzmy zatrzymajmy się na tych z Europy. I teraz co gmina planuje zrobić, bo druga taka okazja nam jako gminie się już wiadomo, że nie powtórzy. Nie wiem, czy będą jakieś billboardy, czy na lotnisku wiadomo, że będą do wynajęcia jakieś miejsca reklamowe. No, czy coś, czy coś będzie w tym kierunku robione, tak jak to na przykład było na mistrzostwach, na poprzednich mistrzostwach Europy w Austrii chociażby. Tam było bardzo dużo tego. Czy tutaj będzie coś takiego robione, czy nie? No to tak, drugie, jeżeli chodzi o lotnisko, to bym poprosił o odpowiedź i będę miał trzecie, ale już nie z lotniskiem związane.
Na zadane pytanie odpowiem w sposób następujący. Jakiś czas temu przedstawiciele portu lotniczego Modlin uczestniczyli u nas na sesji Rady Gminy i padały zapewnienia, że mieszkańcy powiatu nowodworskiego i gmin najbliżej usytuowanych wokół lotniska mogą liczyć na pracę w pierwszej kolejności. Ja przy każdym spotkaniu z prezesem, bo tutaj mogę jakby prowadzić rozmowy, przypominam, że gmina Pomiechówek znajduje się blisko lotniska i mieszkańcy gminy Pomiechówek powinni znaleźć pierwszeństwo w zatrudnieniu. No ale oczywiście decyzja należy do prezesa. A jeżeli chodzi o tą promocję, myślę, że na Euro to, jeżeli pierwsze samoloty mają wylądować szesnastego lipca, wiąże to się oczywiście z finansami. Pomysł mamy bardziej, żeby już jak linie lotnicze ruszą, żeby tych pasażerów z całego świata jakąś informację w, w informatorach już konkretnych przewoźników umieszczać na, na temat gminy Pomiechówek.
No to jeszcze, to znaczy, no to pewnie, że to jest bardzo dobry pomysł, jeżeli chodzi o te, o, o te informatory, natomiast y, wiadomo, że będzie tutaj lądowało większość oligarchów, jeżeli chodzi o mecze w Warszawie. Później oni, oni nie latają rejsowymi, czyli ci, którzy mają najwięcej pieniędzy. Y, oni nie latają rejsowymi y, liniami i podejrzewam, że później w Modlinie już nie wylądują. Także no tu jest taki...
Na samo euro nie przewidujemy takiej promocji.
Rozumiem. Dobrze i y, następne moje pytanie już teraz.
Chyba że wygramy.
To oni i tak będą w Sheratonie.
No tak. Można nic nie robić. Dobrze. Następne moje pytanie dotyczy honorowego patronatu nad imprezami wójta gminy Pomiechówek. I chciałem się dowiedzieć, czy jest tak jak jest to w większości, albo może no chyba w większości, jak nie we wszystkich gminach, regulamin taki, który określa kto, jak, kiedy, w jakim czasie może zgłosić się do gminy o udzielenie patronatu i jak na plakatach bezpośrednio wygląda ten patronat. To znaczy, czy, czy ma być umieszczony herb, co ma być podpisane pod spodem, że na przykład wójt gminy Pomiechówek, czy wójt gminy Pomiechówek, jakiś tam pan, no bo jak to będzie uregulowane, to mam nadzieję, że to będzie na ileś tam kadencji. Czy jest coś takiego i jeżeli jest, to chciałbym, no nie wiem, dowiedzieć się, jak ja to mogę otrzymać, przeczytać. Bo są teraz imprezy, jest podawany honorowy patronat, wójt gminy Pomiechówek Dariusz Bielecki. Teraz nie wiem, czy to jest patronat y, jako urzędnika, czyli wójta gminy Pomiechówek, czy to jest patronat urzędnika gminy Pomiechówek plus Dariusza Bieleckiego, czyli jako mieszkańca, który jakieś tam pieniędzy, pieniążki funduje, czy tam dokłada do tego, tak jak jest, podkreślam, wzorem innych miast czy y, miejscowości.
Odpowiadając na to pytanie, decyzję o podjęciu honorowym patronatem poszczególnych imprez podejmuję sam. A jeżeli chodzi o to precyzyjne sformułowanie, wójtem gminy Pomiechówek jest Dariusz Walecki w tej kadencji i w tej formie się posługuje, tak jak podpisuję poszczególne pisma z imienia, nazwiska, więc taka formuła jest przyjęta i tak tą formułę planuję kontynuować.
Ale nie, to nie.
Oczywiście jako organu, w zależności w jakiej formie występuję, czy to jest wójt jako organ, czy jako pracodawca w Urzędzie Gminy Pomiechówek, bo wiecie Państwo, że jako wójt występuje w, w różnych formach, czyli tak jak jest wójt, to wiąże się z pełnieniem funkcji. A również imię i nazwisko jak najbardziej chcę, żeby było wskazane.
To znaczy, jaki cel był tego pytania? Cel to był taki, że gdyby, żeby nie było takiej sytuacji, że na przykład, nie wiem, w Orzechowie radny będzie chciał zorganizować jakąś imprezę, natomiast do gminy wpłynie wniosek o honorowy patronat, a pan stwierdzi, że niestety ten wniosek wpłynął zbyt późno i pan nie udzieli takiego. Czyli chodzi mi o same, moment, skończę, chodzi mi o same uregulowanie tego, czyli jakiś taki regulamin, tak jak jest to w innych miejscowościach.
Zawsze jak wpływają. Mhm.
Czy będzie może stworzony?
U mnie odbywa się to w tej formie, że yy, i tak stosujemy, jeżeli występujemy o objęcie honora, honorowym patronatem na przykład marszałka czy ważną osobę w państwie w naszych imprez, występujemy z pismem i jeżeli ktoś ma życzenie, żeby moja osoba objęła patronatem daną imprezę, to proszę występować w formie pisemnej. Tak jak powiedziałem wstępnie, bez regulaminu myślę, że nie ma takiej potrzeby.
Dobrze, to tak na koniec mam tylko taką prośbę. Tutaj y, wiszą te trzy piękne nowe flagi, znaczy nowe, może już nie takie nowe, bo w zeszłym roku powieszone, one są strasznie brudne, to ja bym może poprosił o upranie, bo, no bo jest po prostu to fleja taka, no, kolokwialnie mówiąc.
Są już wywieszone nowe, pana spostrzegawczość nie...
Z wczorajszego dnia moja spostrzegawczość jest.
No już informuję. Zakupiliśmy flagi bodajże ponad miesiąc temu. Tutaj informację uzyskuję od pani sekretarz i uznaliśmy, że miesiąc kwiecień i daliśmy jeszcze te ostatnie dni próchy związanej z topnieniem śniegu i pogodą, jaką się wiąże w ostatnich tygodniach.
Mhm.
Mamy dwa zestawy takiej flagi, jak najbardziej cenna uwaga i planujemy na święta zmianę. To już potem będzie następowało cyklicznie w ramach potrzeb. Zauważyliśmy również tą
To teraz tak może, tak, to teraz tak może na siedząco, bo pan odpowiadając nie był uprzejmy wstać, ja wstawałem, to mam takie pytanie, czy ta, moment, nie skończyłem jeszcze.
potrzebę wymiany flag. Nie wynika to z mojej nieuprzejmości, tylko proszę zrozumieć, że jesteśmy tu już czwartą godzinę, od siódmej trzydzieści zaczął.
No ale tak jakby to nie jest moja wina.
Przed chwilą pan powiedział ostatnie pytanie, a teraz znowu.
Ale
Tak jakby, tak.
Sześć godzin bez posiłku.
Tak, to ja mam taką prośbę, bo to już po raz kolejny tutaj pan na ten sam temat mówi, to może warto, jeżeli pan już takie inaczej, jeżeli są organizowane tak długie posiedzenia, zamówić catering, to jest raz, a dwa, czyli ta złośliwość, o której pan powiedział, że jestem za mało spostrzegawczy, była, przy, była przy, by, przedwczesna, tak? Bo one są jeszcze nie wywieszone.
To już ustaliliśmy, poinformowałem, jak to wygląda. Yy, czy pan ma jeszcze jakieś pytanie?
Nie, dziękuję wszystkim.
Dziękujemy.
Ktoś ma jeszcze jakieś pytania? Nie ma, to dziękuję. Ja korzystając z okazji, że zbliżają się święta Wielkiej Nocy, chciałabym wszystkim Państwu i Państwa rodzinom życzyć wszystkiego dobrego, zdrowych, wesołych, spokojnych świąt, aby były to święta, bo są szczególne święta, święta Wielkiej Nocy, żeby spędzone były w ciszy, spokoju, bez polityki, a przede wszystkim w gronie rodziny. Wszystkiego dobrego.
Chciałem jako organ wykonawczy również dołączyć się do tych pięknych życzeń Pani Przewodniczącej. Życzę, żeby w gronie rodzinnym jak najlepiej wszystkim Państwu się wiodło. Samych sukcesów i wypoczynku przede wszystkim. Dziękuję.
Zamykam siedemnastą sesję.